Cześć, jestem Wojtek. Po pracy w Allegro dostałem ten dziwny gadżet do odstraszania much. Wrzuciłem go do plecaka i ruszyłem wokół Polski. Jestem w Słupsku, to jest przedostatni dzień mojej podróży. Tutaj spałem, hotel Felix, bardzo przytulnie, czysto i niska cena jak na takie warunki. Internet był, zgrałem trochę danych na dysk. Tak wyglądała łazienka, tak widok na zewnątrz. A to jeszcze ja, jakoś się trzymałem, ale już psychika siadała, miałem mało czasu, ale przynajmniej się wyspałem. Wyszedłem z pokoju, klucz poproszono, żeby zostawić w drzwiach.
Nie, po prostu w drzwiach zostać. Dzień dobry.
Dzień dobry. A, zostawić po
Pochwaliłem miejsce i zapytałem, czy mają dużo much.
Bo mam takie urządzenie.
Tu do Słupsku to raczej nie, to tak nad morzem bliżej. Proszę bardzo.
Za rady. No, miłego dnia życzę. Do widzenia.
Nawzajem.
To już był koniec lata, ale pogoda jeszcze dopisywała. Wrzuciłem wizytówki do skrzynek. Pomyślałem, że zapytam w sklepie o muchy, byłem już ekspertem w temacie.
Stawia się, kręci się. Nie?
W stronę morza albo gdzieś. Roku jakoś nie ma.
Właśnie wszędzie nie ma, bo ja już całą Polskę z
Pani trochę pomogła, ile mogła.
Mielnie może szybciej, bo tam jest jezioro i morze.
Wietnamczyków w pociągu spotkałem. I byli w tym Mielnie i mi mówili właśnie, że było dużo much.
Małem.
Mielno, Mielno, yeah.
Mielno, no, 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 ja, ja. No, wie pani, no.
Szedłem i rzucałem dalej wizytówki. Zapytałem kogoś na ulicy.
Pani jest stąd? Dużo tutaj owadów ogólnie? Tu daję odblask.
No, no to przekażę, jak ktoś będzie miał jakieś problemy.
Super by było, dobra, dobra, dzięki serdecznie.
Wypłaciłem ostatnie pieniądze i kupiłem bilet do Ustki. Ktoś wreszcie do mnie zadzwonił po dwóch tygodniach.
Halo, słucham?
Halo? Dzień dobry panu, mam pytanko, na Allegro macie wystawiony rejestrator jazdy.
Halo, dzień dobry.
Ale okazało się, że w temacie sklepu na Allegro, którego już nie obsługiwałem.
W tej chwili e, nie obsługuję konta, także myślę, że dopiero od września.
Poszedłem do jakiejś cukierni.
Dzień dobry, proszę nie wstawać.
O tej porze były te owce, ale nie.
Ciekawie, bo jest
Te bułki słodkie jak mamy tutaj na początku zeszłego roku, to dwie jeszcze zostały, ale ona cała zawalona, no one gdzieś tam do tego ciepła lecą.
Oczywiście w tym roku miałem pecha i nic nie było. Przejechałem się pociągiem na miejsce, kontemplowałem, jak wykorzystać ten czas. Zapytałem chłopaka obok,
cztery godziny. Ja byś miał może możliwość
No stary, ja idę do pracy, ja jutro No.
założyłbyś.
No, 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 ślać mówię.
No, albo weź parę, dobra. No.
ale pomocy nie można było za bardzo oczekiwać. Szedłem się wzdłuż restauracji. Dobra, idziemy dalej.
Bo właśnie w tym roku coś mało tych owadów.
Zostawiłem i szedłem do kolejnej. Następna restauracja.
Ale mogę zostawić chociaż może ktoś będzie, ktoś będzie zainteresowany.
Nagrałem mewę i statki w oddali. Przeszedłem się chwilę chodnikiem, okazało się, że jest przejście na drugą stronę.
Na drugą stronę to muszę naokoło leść? Znaczy iść? Jest kładka? Na brzegu, czy całkowicie? Ślepy chyba jest.
Na dwadzieścia minut.
Na dwadzieścia minut? Aha.
W pełnej godzinie to dwadzieścia minut.
Nagrałem przesunięcie kładki. Wszyscy się rzucili w jednym momencie. W jutrzejszym odcinku kolejne miejsce i wybieramy się do Łeby. Dzięki za obserwowanie.